Także witam, jestem Nothi, kolejny odcinek z Mad Games Tycoon 2. Wracamy do tutaj naszej zabawy, w której to próbujemy coś osiągnąć, ale nic nam nie wychodzi. Klasycznie, można by rzec. Kolejny game designer legendarny, no kurde! Jak ja na was, ludzie, nie mam miejsca nawet już. Po prostu. A nie chcę overcrowdować, bo oni mi się tu zapłaczą. No ale chyba będę musiał, bo to mi nie przejdzie tako, jak ja go nie zatrudnię. Tylko jak ja mam tu wstawić to? Jak tu mi blokuje? Znaczy ja wiem, jak ja to mogę zrobić, pozbyć się tego gabinetu. Teraz tu wstawić workdeska kolejnego i w dywany pójść. I gdzieś tu go dać. Dobra. Jakby ja chcę po prostu tego legendarnego game. Mało ma, bo 81, ale dobra. Już to przeżyję. Commission work? 10 tysięcy, dobra, zróbcie to. No i develop a game, new PC and console. I teraz tak. Mógłbym skill game'a pójść, ale to by mi w miarę pasowało. 45 tygodni. Oj, oj. A i tak nie wbiję teraz trendsettera, no nie, nie ma szans. Ajaj. A contract game'ów też nie ma. Dobra, musimy coś zrobić. Racing mam, adventure mam, no to puzzle? Zróbmy sequel. Oj, dlaczego mi shiftem nie działa? A, bo ja miałem caps locka włączone. Okej, chill. Tu jest spoko, dziwo to pasuje do siebie. Fajnie. Main platform. Astro Arcade, czy są tu jakieś nowe w miarę popularne? Nie. Tuple, Vertech. U, tu nic do siebie nie pasowało. Find the Ships. 50, 10, 10, 30. Dobra. Czy jakby ja tu nigdzie nie trafiłem. O wow. To niedobrze. Ale dobra. Puzzle game? I tak, była za krótka. Czyli game length 7 damy. Bardziej beginner friendly. Too much for core players. Level design. Mission design. Too much violence. Too easy. No to tu sobie dajemy 3, 3, 3, 3. No i szukamy tego punktu. Improve gameplay. Let's go. Minus 50 tysięcy na grze. Spoko. Przeżyję. Overcrowd mam nadzieję, że ich jakoś bardzo nie zepsuje, bo będzie źle. Naprawdę będzie źle. I to Find the Ship musi mi zarobić kasę. To jest drugi. Tak zastanawiam się. Moment. Dobra, tu już mi się robi problem. Zostawmy tak. I czy teraz... Powiedz, że to będzie 9. Kurde, dalej nie ma 9. Ejejejej. Starałem się. 60, 80. Okej, okej. Tylko żeby random factor mi nie zabił tej gry, to będzie naprawdę cudownie. Ustawiłem go na 9%, nie na 12%. Proszę was, nie zepsujcie mi tego, bo będę płakał. <laughs> To znaczy na kontraktach sobie to odbiję, ale still. 60, 80, no nie przekonuje mnie to. Do tej tu idę. Tak jest. Jest 70% co najmniej. Dobrze, dobrze. Nie ma wstydu. Tak sobie powiedzmy. Game report. Róbcie. Ile?
800. I dobrze, że akurat wypuściłem, bo bym stracił procenty za silnik. End Automation. 1800. Dobra. Na razie wygląda to obiecująco. Zmieńmy tu platformę na Astro Arcade. To jeszcze mi się nie zrobiło. Myślałem, że to się już zrobiło. A może z tym mi się zahaczyło, ale dobra, okej. Poczekajmy. Teraz. Develop Engines, Update Old. Tutaj zmieniamy na Astro Arcade, Primitive 2D Blocks Graphics. Dobra. No i Commissioned Worki robimy, nie? Tu jest jakiś devkit do kupienia, Rodowin. Dobra. 5% za Puzzle Game'a. Mało względnie, ale koncept porobił. O, z drugiej strony tu mam za 90 tysięcy. Dobra, ja potrzebuję tego. Mimo wszystko. Ej, powiem wam, Find the Ships wygląda dobrze. 18 tysięcy teraz zarobiłem. Jak ta gra będzie w miarę dobrze szła, to może nie wyjdę na minus. <laughs> Tak sobie powiedzmy. Dalej obserwuję, czy tu mi się nie pojawia coś, ale dobra. Jeszcze w miarę spokojnie. No, potrzebujemy tego studia teraz, nie? Jakby to chyba jest dosyć oczywiste. Topiki jakieś? Nie. Poczekamy. Za ile to się kończy? Za 29 tygodni. Dobra. Paid addonów nie chcę robić, też od razu mówię. Aczkolwiek chcę zacząć robić nową grę. A może z Commissioned Worka zrobimy. Załóżmy tutaj skill game, nie wiem, losowy, karate na przykład. Tutaj, tutaj jeden język, 40, 10, 10, 40, no to możemy specjalnie sprawdzić, ale dobrze mówię, tak jest. Jakieś wiadomości o skill game'ie? Są. Beginner friendly bardziej, dobra. Dla korowców za bardzo, czyli casuale. Jeśli 5 im nie pasowało, a to nie mam wiadomości. Dajmy na 6 na razie. Lepszy level design, lepszy mission design. No bo ja ostatnio dawałem? Nic, tu zostawiłem na 5. Dobra. Too much violence, to dajmy 2. Too hard, dawałem na 8. Okej. Dajmy na 4, na 3. Tu zmniejszamy, tu zmniejszamy i tu zmniejszamy. Okej, zaczynamy w taki sposób. Lecimy. Bez żadnych tutaj głupich rzeczy, tylko bugfixing możecie ewentualnie robić. Z tym nie będę miał problemu. Sega licencjonuje nasz silnik. Niech to Find the Ships mi odrobi kasę, bo będę płakał naprawdę. Na razie to wygląda, jakby miało tak w miarę odrobić ją, ale 50, 70, 100 tysięcy wydałem. O matko, o matko, ojojoj. Ale to w dobrym celu przynajmniej. 113 tysięcy teraz kontrakt. Dobra, było warto. No. Ja chyba wolę już tracić te pieniądze na commission workach i potem mieć kontrakty za te 100 tysięcy, nie? Jakby say what you want. No ale na razie idzie w miarę spoko, wam powiem. Też porównując to do Easy, na którym tam grałem, co wam pokazywałem save'a, pragnę zaznaczyć, że Easy jest turbo łatwe, bo ja tylko zmieniając na początku sobie te sliderki z Kurde, słowa zabrakło mi, ale jak jest to gameplay, grafika i tak dalej, nie? Jak tylko to ustawiałem dobrze, bo tam mniej więcej tam pamiętam z głowy, nie? Jak gram w tą grę tak sporadycznie od co najmniej 3 lat, nie? Więc coś tam mniej więcej wiem. 3, 4. No to ustawiając tylko to, moje gry już robiły po 70%, więc śmiesznie. Tu jest commission work do zrobienia za... Kurde. A oni dadzą radę? Ty, to się okaże, że oni nie dadzą. Dobra, dadzą radę. Git. Już się bałem. Ale to będzie na styk. Turbo dużo tych kontraktów. Może poróbmy sobie chwilowo. Jakby nie mam z tym problemu, a zarabiam fajną kasę z tego. A co chwilę te kontrakty przychodzą. Tutaj, szczerze, dajmy small booth'a na to. Ewentualnie tu podbijemy sobie właśnie te za ten marketing. O, tego szukałem. Dobra. Tu już wtedy nie musimy robić. Tu czekamy, aż to się zrobi, robimy nową grę. Tak szybko mówię, że czasem sam siebie nie rozumiem, co mówię, ale dobra. Okej. Develop a game, new PC game. Ile jeszcze ten trend ma się utrzymywać? Bo jeśli jakoś śmiesznie krótko, 6 tygodni. Dobra, wiecie co? Poczekajmy. Zróbmy sobie kontrakt game'a. Racing. Przyjmę. Nie gadaj, że to tanks nie jest złe. To tanks nie jest złe. Aha, okej. Albo jeszcze nie zrobiłem researchu. Dopasowało mi to. Fajnie. 10, 40, 30, 20. Przejdźmy do racingów. Tutaj patrzymy. Skopiujmy sobie z Run for Bones. Copy design settings only. Dobra. No i tak. Bardziej beginner friendly. To na 8 damy. Za bardzo dla korowców, czyli szóstka to będzie najwidoczniej. Lepszy level design. To dajmy na 9. Lepszy mission design, czyli 4. Too much violence. Dawałem na 2 już. Dajmy na 3 na wszelki. Albo na 1. Co mi szkodzi. Za łatwo. No to 4. Okej. Game depth wtedy musi być wyższy. Innowacja niższa. Character design niższy. Tu może być niższe. To beginner friendliness też niższy? Seems like? Mission design musi być wyższy. Character design możemy dać na 0 w teorii. Spróbujmy. Bez tych feature'ów, wiecie, damy tylko te. Dobra. I bugfixujcie od razu, żeby nie było. Wy tu róbcie gameplay feature. Dobrze, że przynajmniej zrobiłem procentowo, nie dostałem trashu. Uhu. No okej. B plus już powoli chcą robić. No dobra, możemy je zresearchować w sumie.
Czwarta platforma odblokowana. My odblokujmy sobie jeszcze B plusy i róbmy nową grę teraz, tak? Pokażcie mi Game Report. O, możemy sobie zrobić te raporty. O dziwo, te tanki serio pasowały z racingiem. No nieźle. Znaczy ja nie narzekam, nie? Ale okej. Intrygujące jest to dla mnie. Okej. A, za pewnie tydzień albo dwa. Ta, za tydzień. No, jeszcze 0 tygodni musimy minąć, okej. Skill Game Physics. Dobra. I Adventure Game dostały minus. Teraz zróbmy sobie to Physics. Let's go. O, jakieś tu commission worki się pojawiają. 113 tysięcy i 100 tysięcy. Delicja. Pozwolicie, że najpierw zrobię grę. Action róbcie. I my tu zaczniemy robić grę. Skill Game Physics. Damy nazwę Tropper. Teenagers. Główna platforma Astro Arcade. Czy jest to jakaś popularniejsza? No ciężko. Chociaż... Dobra, kupmy sobie tego Commander Pita. Dobra. Wszystkie języki. Zaznaczmy tu, gdzie jest dobrze. 40, 10, 10, 40. Teraz tak. Ja bym musiał to z release date pokryć. Copy design settings only. I teraz tak. Możemy spróbować 4.6 w teorii. 3, 4, 7. To dajmy może 2, 1. I damy tu jednak 2, 8. Story możemy dać chyba mniejsze, spokojnie. Albo dajmy 4, 6. A czekajcie, czy tu nie było... Nie. To było chyba w pierwszym Mad Games Tycoon, że jakaś gra miała górne pierwsze cztery od najwyższego do najniższego. Taka paszcza Pacmana była z tego, nie? Taka trójkątna, nie? O to mi chodzi. Ja wiem, że to, co mówię, nie ma sensu, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, chociaż w 5%, co próbuję przekazać. Ta gra musi pójść dobrze, tak wam powiem. Jak nie pójdzie dobrze, to się skończy źle. Wow, ale zaskoczony jestem. Mam nadzieję, że supportu nie będę musiał szybko robić, bo kiedyś trzeba było naprawdę szybko robić. Tam, nie wiem, już przy 30 tysiącach fanów już musiał być support robiony, bo już się robiło zielono, jest 60-80. Bugfixujcie i zróbcie z tego 70-90, no proszę. Ja w to wierzę, że to się stanie. Mam marzenie i ono musi się tu spełnić. Mam 7 kontraktów do zrobienia. I to też się musi spełnić, bo to jest dużo pieniędzy. Kurde, nie wskoczyło 60-80. W sensie 70-80, ale dobra. Komani. 80%! Dobrze!
8-1. Dobra, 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 dobra. Git. Fest kontraktów. O cię stary. Ale ja będę bogaty. No to jest spokojnie tam koło miliona w tych kontraktach. Jeszcze tu mi gra zarobi? No pięknie. O, jeszcze w ogóle zima. No to idealnie. Ile? No, 5000. Nie można było tak od razu? Co tam się wydarzyło na pierwszym save'ie, że te gry się nie sprzedawały? Naprawdę nie wiem. Tam doszło do czegoś, jakiegoś strasznego błędu chyba. Zatrudniam kolejnego tutaj szybciutko researchera, bo mi będzie potrzebny. Mogę to nawet powiększyć studio, ale dobra, spokojnie. Też bez przesady. 10 tutaj jest jakichś zadań dla nich. Matko. Pieniądze same mi się podkładają pod nogi. Życie jest cudowne. Dropper już mi zarobił pieniądze. On już mi się zwrócił. W 13 tygodni. Nie, w 9, sorry. 13 to jest miejsce w sprzedaży. Gdzie on pikował? Bo to się da tu. Tylko tutaj? Kurde. Tutaj? O. No, kurde. Czekajcie. Bo trzeba zatrzymać grę. Teraz tu najechać. Highest chart position piąte. Dobra, czyli na piątym miejscu pikował. No nieźle. No naszym głównym celem aktualnie jest kupienie tego studia za 2 miliony. Zrobienie w nim studia programistów, którzy będą mi robili właśnie commission worki, żeby mi zarabiali pieniądze. <laughs> Bo jak zrobimy już to, mamy spokój. Koniec. Ile mi bank da kredytu? Ty, 3 miliony. Ej, wiecie co? <laughs> Przyspieszamy to. Bank. Damy tu sobie 2 miliony. Powinno mi starczyć. Kupujemy to. I teraz tak. O, development room. Kupujemy tu, tu i to całe. Tak. Może weźmy sobie na 8 od razu. No i teraz snapping włączamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. Teraz szybciutko. Radiatory. O ile mi pozwoli tu gdzieś jakiś wstawić. Chyba nie pozwoli. Chyba muszę gdzieś dać tu. Dwa. Dobra. Trash can. Nie ma na to jakiejś większej potrzeby. Medicine cabinet może być. No i dywany. Włączmy sobie tutaj jakość pokoju. Dajmy sobie te. Jeden, dwa. Chyba jest ok. Tak jest. Dobra. Teraz. Wszyscy kontrakterzy. I ty, ty, ty. Game tester. Programming. Dobra. Was przenoszę tu jakby co. Zatrudniamy sobie programistów kolejnych. Ciebie chcę, bo jesteś w miarę tani.
Crunche tu jeszcze przyjmę. Zróbcie support na to. Czy są jacyś game designerzy w miarę fajni? 38. No dobra, może być. I to mi odblokowuje teraz tak. Koridor, Sputnik tu musi wlecieć kolejny. To jest dosyć obvious. Też w employee settings Sputnik are not allowed to leave their building. Toalety mogę trochę zrobić większe. Tu bym sobie zostawił. Ja bym tak dał toaletę. Imo. Tutaj musimy obrócić i też snapping wyłączyć, bo tu się będzie źle stawiało. Jeden, dwa. Wash basin powinien mi się tu zmieścić. Jeden, drugi. Hand dryer, jeden, drugi. Medicine cabinet, radiator. Ok. Lounge'a nie potrzebuję, bo tam jest. I to nie jest jakoś bardzo daleka droga do niego? Czy coś jeszcze? Chyba nie. No ewentualnie tu możemy sobie stworzyć Graphic Studio, które prawdopodobnie będę inwestował, ale to spokojnie. Powoli. Powoli to znaczy za chwilę, tak naprawdę. Tu sobie powiększmy już to do końca i dajmy sobie te workdeski. Tylko muszę przestawić to, muszę przestawić to. I teraz Research Room, Workdesk, 1, 2, 3. Więcej nie daję, bo będzie overcrowded. Research, słabi są. Damy ciebie tylko. Dobra. 20 employees mamy, spoko. Spin-off odblokowane. Ja bym tu zakończył automatyzację, bo będę chciał to tam przenieść, więc programming. 41, dobra. Jeśli chodzi o game designerów, słabi dalej, dobra. To nie zmuszam ich. No tak naprawdę musimy rozwinąć tych programistów tutaj, nie? O, 39 game design może być. Programming 41, fajnie. Nie wiem, czy tu przy 8 się nie overcrowduje. Ta, overcrowduje się przy 8. Tu dalej 8, ale tu już jest. Dobra, let's go. Nie chcę mieć tych ikonek overcrowdowania, bo one są tragiczne. Bo wtedy oni tracą jakąś część swoich tutaj, jakby to. No są po prostu wolniejsi. O, dobra. Commission worki, róbcie wszystkie. Albo nie. O Jezu, karę zapłaciłem, sorry. Teraz. No. Teraz już jest git. Grafika to jest do zrobienia. I to nawet dwukrotnie. Okej. To zróbcie. Czy tu coś jest do zrobienia? Commission worki są jakieś, więc zróbcie ten, jak dacie radę. No do właśnie commission worków game testerzy jeszcze nie są gotowi, ale może. Bank. Spłaćmy powoli ten kredyt na pół miliona na razie. Finansują tam nasz silnik. Fajnie. Oni mi robią kontrakty, więc mi spłacają <laughs> kolejny kredyt. Także no. A jeszcze przy okazji zrobimy sobie gry i będzie w miarę chill. Będziemy tu robić co najwyżej commission game'y, nie? Bo jakby dlaczego programiści by mieli robić commission game'y na logikę?
Dobra, weźmiemy ciebie. No i git. Primitive Physics zaraz się zrobi, ulepszymy silnik i zaczniemy robić nową grę. 59 tygodni. Zróbmy small buffa na dropper. Nie ma więcej sensu robić. Szukam dalej game designera na poziomie tak 4. Ewentualnie legendę przyjmę, nie? Będę narzekał. Miscellaneous, subtopic. Nie mam na razie na to potrzeby. W sensie nie wiem, czy to coś zmienia w postrzeganiu gry, ale jakby nie mam potrzeby na to, ok? Tak po prostu. Tutaj słabe platformy. Natomiast ja sobie ulepszę te. I to już chyba będzie najlepszy silnik dla tutaj pierwszopoziomowych rzeczy. Pierwszopoziomowego hardware'u. O, w taki sposób. Game raportów nie ma. Dobra. A, tylko że nie będą teraz wolno to robić, bo oni nie są programistami. No tak. To ci wywalam ich wszystkich, bo to sensu nie ma. Copy protection odblokowane. Kurde, szybko. Ja się nie patrzę, ile w tą grę gram, nie? Bo to naturalnie przychodzi. Nie ma sensu, bo są słabi. Dobra, natomiast słabe nie będzie to, jak zacznę robić nową grę. Sequel do Find the Ships. Już Find the Ships 3. Tutaj nic nie zmieniam. Tuple, Astro Arcade. Dobra, to inaczej. Astro Arcade, Tuple, Commander Pit, Fertech. Devkity jakieś. Ten Commander Vec fajnie leci, więc może niedługo go zamienimy. Tutaj z jakiegoś kandydata. Okej, więc gdzie tu jest? Find the Ships. Za bardzo. Story nie jest dobre, czyli gdzieś jest za wysoko. Za bardzo dla korowców. Steel, więc 9. Więcej innowacji. Lepszy mission design. Zbyt violent i zbyt łatwo. No to dajmy tu niżej. Tu dajmy niżej. Tu dajmy niżej. Game depth jest tak niski, aż naprawdę. Może ten character design damy nisko. I tu już będzie 10. Dobra, czyli to jest taki już maksymalny dla gier typu B. Nie będę specjalnie też, od razu mówię, od razu leciał na B plusy. Znaczy, i tak to zrobię, ale spokojnie. Nie będę się tak bardzo łakomo na to patrzał. O, tak powiem. Save game. A to by się przydało. Ta. Za drogi. Zróbcie ten gameplay film. Nie ma sensu, żeby on tu stał. Programiści sobie tam klepią. Fajnie. Game designerzy mam nadzieję, że też będą klepać. Słabi. I też chyba tamten researcher kosztował 2000. Mówią perki. Wow. 33 za mało. No tak szukamy okolice 40 jednak z tego skilla. Ja wiem, że mam pół gwiazdki, nie? Ale still. Też od razu warto zaznaczyć, o, im więcej mamy tutaj gwiazdek, to to się przekłada na lepszych pracowników, jakich możemy znaleźć tutaj, ale i tak lepiej ich szukać poprzez tam marketing team. Tutaj nic nie spoiluję, bo jak ktoś może jakimś cudem oglądał pierwszy sezon, to tam chyba. Chociaż nie wiem, czy ja to wypuściłem. Chyba to jest jeden z wypuszczonych odcinków. Bo ja tam zacząłem ich uczyć, to Nie wiem, możliwe. Search Publisher. Uwaga, puzzle game. Tatu. Dobra, let's go. 73. Jest lepiej, ale mogło być na pewno. Mogło być bardziej lepiej. O, contract game. Tutaj dostanę fajne pieniądze. Zróbmy to. Physics, Seniors. Jeden język, jedna wiara. Ostatni adventure game to jest to. Copy game concepts. I character design o dziwo chyba jest jeszcze za słaby, więc damy 8. Level design mógł być za bardzo? Tu już trafiłem, dobra. Innowacja może mniejsza. A nie. A nie. Uuu. Adventure. Może level design damy nadzieję i wtedy innowację damy mniejszą. Game length damy mniejszy. Game depth damy mniejszy. Story. A, story. To damy wtedy. Kurczę, nie wspiera mnie. Dajmy 10-10. Nie wiem. Tutaj muszę wszystko zaznaczyć, ale no dobrze, że przynajmniej 10% tylko mam do zrobienia, nie? Jakby nie będę oszukiwał. Typ gry, platformer, zróbcie. Programiści się zaczną nudzić w końcu. Uhu. Spłaćmy kolejne 250 tysięcy. Nie ma co czekać. Nic nie wygrałem. Jakby nie oczekiwałem tego. Patrzę na Find the Ships i powiem tak. Jest szansa na to, że to mi zarobi. <laughs> Więc chyba dobrze. Raporty z gier? Coś mało tego kontraktowego syfu dostaję. Tak zaskakująco mało nawet bym powiedział. 38,4? Mogło być lepiej. Na pewno. W każdym bądź razie, contract game kolejny. Może teraz zrobimy zwykłą B gierkę. Physics. Jeden język, jedna wiara. Adventure game ostatni. Release date, czyli to. Trafiłem przynajmniej tu. Dobra. Zaznaczmy te dobre rzeczy. Copy design settings i możliwe, że tu jest wtedy za dużo. To level design musi być 8, character design może być 8, game length no, musi być mniejszy na pewno. Innowacja, story 9, dziwne, bardzo. No a tutaj też jest źle. To dajmy może tak. Nie wiem, szukam czegokolwiek. Dropper 600 tysięcy. Pięknie. Kocham takie gry, które mi przychodzą i zarabiają trochę pieniędzy. Potem nigdy ich więcej nie zrobię. <laughs> Find the Ships mi zarobi kasę. Na szczęście. Bo 20 tysięcy się sprzedaje. W sensie 20 tysięcy zarabiam aktualnie. To jeszcze tak koło 10 tygodni musi wytrzymać, więc spoko. A, bugfixing. Kurde, zapomniałem o tym. 350? To dobra. Handover i tyle. Straciłem kasę, bez problemu. O, dobra, w końcu robią jakieś rzeczy. A my? No chyba sequel będziemy robili do Droppera. Więc develop a game, sequel, Dropper.
Dropper. A może damy dwa dropery. <laughs> Uhu. Mega tutaj intrygująca nazwa. No, Commander Weka kupię, bo widzę, że on da radę. No jeszcze Commander Pete. Super. Dropper. Kurczę. Wiadomości chcę z dropera. Lepszy level design. Dobra, czyli 8-2 na pewno. I zbyt łatwa, no to teraz nagle zbyt łatwa. Co? Się zdecyduj, co ty chcesz, gościu. Matko. O, dobra, B plusa robimy. Pierwszego. Jeśli ta gra mi nie zarobi, to będziemy rozmawiać w innym tonie. Mówię to tu i teraz. Dobra. Trzeba będzie powoli zacząć, tylko nie mam kasy, nie? Ale jeżeli mi dropper zarobi, to trzeba będzie zacząć inwestować w jakieś Graphic Studio. Z kontraktu teraz zrobiłem chyba ze 100 tysięcy, więc spoko. Ale to bez znaczenia. Chociaż tak patrzę, bo też zastanawiałem się, czy to przenieść, ten game testing, czyli quality assurance room. Aczkolwiek dają sobie radę na czterech, więc spoko. Mnie to cieszy, jak mam być szczerym. O, minus 12 do muzyki. Tak se nie pogadam. Ten ostatni im chyba dłużej niż to zajmie, no bo oni już mają crunch time'a, dobra. Oni będą lecieli. Ale 60-80. Dobra, jest jak poprzednio. Jeszcze nie jest to stracone. Może być dobrze, może być bardzo dobrze. Bo jeszcze nie zbugfixowaliśmy i nie zrobiliśmy wszystkich game tam design rzeczy, nie? Więc wierzę, że to mi zrobi pieniążka. Na tą grę się wykosztowałem. <laughs> Tak co jak co. 700 tysięcy. Komani. Jedna gwiazdka. Ojej. Nie wiem, czy mi to zarobi. Odpowiedź moja aktualnie może być przecząca. <laughs> Więc zaczyna się. Dobra. Skeletons, RPG, Seniors, jeden język. Wszystko? Wszystko. Let's go. Programista. No, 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 no. Tak fiksujcie. Ja to sobie pozwolę powiększyć to studio. Ich. O, zrobimy jakoś tak? Nie. Muszę dać większe. Tak? Dobra. Bo chcę tu jednego workdeska jeszcze wrzucić wtedy. Bo jak się pojawił programistyczny ziomek. 92! Dobra, dobra, okej. Nic nie mówiłem. I nic nie miałem zamiaru mówić, więc głupi jestem. Dobra. Zrobimy Twins in the Stars i zobaczymy. 43%! O ja, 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 ja. Idź pan. Nie było warto zrobić nic. Żenada. Kompromitacja wręcz.
O mój Boże. Jestem ciekaw, czy mam po prostu za słabe studio już do developmentu? Może? Nie wiem. Tylko teraz tak, ja to muszę jakoś tutaj dziwnie zrobić. Najlepiej jakbym tak to zrobił. O. I to jest 7 miejsc. Dobra, weź to sam zabuduj. I ile tu wychodzi? 3. Aha, śmieszne. Sam to 3. Co za śmieszek. 4. Na 7 miejsc, by the way. Jakieś głupie kwiatki mi tu stawia. Ja... Jakie to jest głupie, nie? Że nie możesz sobie tego... W Mad Games Tycoon 1 to działa dobrze, ale nie. W dwójce to nie może działać dobrze. To działa tragicznie tu. Wszystko tu trzeba sprzedawać. Naprawdę. Jeśli ktoś mi nie wierzy, że w Mad Games Tycoon 1 to nie działa lepiej, to odpal sobie mózgu Mad Games Tycoon 1 i zobacz, że tam to wygląda o niebo lepiej. Tam wstawiają się po bokach te rzeczy specjalne, na środku są tylko i wyłącznie komputery. Żenada. Denerwuje mnie to. Ale dobra, trudno. Game design. No cię są tacy drodzy. Bo mają głupiego skilla dla lead designerów, kij wie po co. Dobra, odbili się to przynajmniej. Dzięki Bogu. Handover 48% i na 48% pragnę zauważyć, że to będzie koniec tego odcinka, więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Trzeci odcinek już w następnym tygodniu. To znaczy szósty, ale trzeci. Także to tyle. Trzymajcie się. No i pa pa.